Uszczypliwe komentarze, najciekawsze wydarzenia tygodnia ze świata w pigułce. Tworzą go najlepsi Fox News i polscy dziennikarze. Za chwilę taki jest świat. W zwykłym mieście, w zwykłym domu, do zwykłej rodziny przybył niezwykły gość. To fajne. Żarty się skończyły. Pomoc domowa już dzisiaj o 20 w telewizji Puls 2.
Koniec czekania.
Nowa telewizja.
Fantastycznie.
Dobra.
Także w twoim domu. Gorąca atmosfera oraz rewolucyjne pomysły. Przygotuj się na prawdziwe dreszcze.
Ciężko.
Włącz nową ogólnopolską darmową telewizję Puls 2. Puls 2. Emocje, których szukasz.